Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jestem w hotelu Boss, blisko Radości, w którym mamy konferencję European Baptist Federation dla liderów różnych unii baptystycznych, kościołów baptystycznych. I jest to bardzo fajna konferencja, bardzo się cieszę, że mogę tu uczestniczyć. A tak przy okazji dodam, że jestem w tym roku prezydentem naszej Federacji Baptystycznej w Europie, co też mnie bardzo cieszy. I cieszy mnie to, że mogę uczestniczyć właśnie w życiu baptystów europejskich już od ponad 10 lat. Także tak przy okazji, jak ktoś nie wie, że coś takiego istnieje, to istnieje. Istnieje Europejska Federacja Baptystyczna, która już ponad 100 lat chyba jakby działa, łącząc baptystów z całej Europy. Natomiast dzisiaj chciałbym powiedzieć o Ewangeliach synoptycznych. Ewangelie synoptyczne, czym się różnią Ewangelie synoptyczne od Ewangelii Jana i co jest takiego, co sprawia, że mówimy o Ewangelii Mateusza, Marka i Łukasza jako o tym samym gatunku. No i generalnie syn oznacza współ, czyli synoptyczne oznacza mające wspólne części, mające pewną część właśnie, która się pokrywa. Pokrywa się w tych trzech miejscach. Są takie Ewangelie, które mają więcej części wyjątkowych, takiego własnego, że tak powiem, wkładu w opisywane wydarzenia, a są takie jak Ewangelia Marka, że to są chyba tylko dwa wersety o uciekającym młodzieńcu, które są tylko i wyłącznie w Ewangelii Marka, cała reszta to są pewne wydarzenia opisane również w innych Ewangeliach. Co ciekawe, nie wszystko w tych Ewangeliach jest tak samo. Często się właśnie je porównuje ze sobą, zestawia, żeby pewne szczegóły uzupełnić. Ma to swoje plusy i minusy, znaczy na pewno dla kontekstu warto uzupełnić, ale też nie należy mieszać tych przesłań, dlatego że przesłanie Marka jest trochę inne, przesłanie Łukasza i Mateusza jest trochę inne, bo tak jak mówiłem wczoraj, każda Ewangelia ma jakiś swój teologiczny temat, którego się trzyma i chce przedstawić materiał w taki sposób, żebyśmy faktycznie zrozumieli, że tak jest. I te detale, te szczegóły nie są po to, by je uzupełniać przez pozostałe Ewangelie, tylko są właśnie po to, żebyśmy na nich się opierając wyciągnęli właściwe wnioski. Co skądinąd wcale nie jest oczywiste. Bardzo często jak są jakieś grupy biblijne, jak są jakieś nawet kazania, to po prostu traktujemy właśnie ten materiał z wszystkich Ewangelii tak jako równie ważny i dekonstruujemy historię.
I może dekonstrukcja historii nam przychodzi dobrze, to znaczy faktycznie widzimy więcej, co się wydarzyło, ale często właśnie w takim historycznym spojrzeniu na Ewangelię gubimy treść przesłania, której gubić nie powinniśmy, bo właśnie ta treść jest ważna, bo po to takie, a nie inne szczegóły zostały wybrane. Na to, a nie na coś innego nam autor zwraca uwagę i to myślę sobie, że w jakimś sensie nawet jest ważniejsze niż rekonstrukcja wszystkich szczegółów, jakie towarzyszyły danemu wydarzeniu. Także tak właśnie wracając trochę do kontekstu tego, jak czytać Ewangelię, jak rozumieć Ewangelię. Natomiast, no właśnie, często się też mówi o problemie synoptycznym. Co to znaczy problem synoptyczny? To znaczy, że w jakimś sensie musimy się zastanowić, dlaczego te rzeczy są tak podobne, a jednocześnie tak różne. Więc dlaczego są tak różne, to trochę powiedziałem, że każdy właśnie z tych autorów ma swój cel i ten swój cel próbuje nam przedstawić i słusznie, bo wierzę, że jest tym natchniony, prowadzony przez Ducha i tak ma być. Natomiast można by zadać pytanie, no dobra, ale dlaczego tak wiele historii się powtarza? I myślę, że odpowiedź jest wbrew pozorom dosyć prosta. To znaczy wszystkie Ewangelie gdzieś tworzyły się w środowisku, w którym zapamiętywano pewne sformułowania nie poprzez zapis, ale poprzez powtarzanie. Czyli no jest to trochę inna kultura niż kultura nasza. My jakby bardzo często od samego początku posługujemy się po prostu lekturą. Natomiast jeśli wchodzimy w przestrzeń pewnych kultur, w których właśnie kultura języka mówionego jest pierwotna, to widzimy, że bardzo często właśnie pojawiają się pewne sformułowania, pojawiają się pewne wzorce zapamiętywania określonych opowieści w oparciu o pewne sformułowania, które się mogą nieznacznie różnić, ale generalnie rzecz biorąc są do siebie podobne. I w ten sposób po prostu odbywa się przekazywanie określonych treści. I w jakimś sensie można powiedzieć właśnie Ewangelia była taką opowieścią, takim zwiastowaniem o Chrystusie, o Królu, który przyszedł i który zwyciężył, które rozpoczynało się od właśnie takiej tradycji mówionej. Oczywiście one zostały spisane, zostały zorganizowane, uporządkowane, zostało to zrobione pod autorytetem zarówno tym, powiedzmy, weryfikowalnym, zewnętrznym, apostolskim, jak i po tym wewnętrznym. Duch Święty wprowadził nas w wszelką prawdę, o tym już mówiłem wcześniej, także można sobie posłuchać jakieś wcześniejsze odcinki. Natomiast Te Ewangelie właśnie oparły się, można powiedzieć, o tą tradycję mówioną. Dlaczego oparły się o tą tradycję mówioną? Ano dlatego, że właśnie w pewnym momencie jakby Kościół uznał, czy Kościół rozpoznał i wierzę, że rozpoznał pod Bożym prowadzeniem, że po prostu potrzeba jest, aby tą tradycję utrwalić. Apostołowie umierają, oddają życie dla Chrystusa, ich uczniowie widzą, że to może różnie potrwać jeszcze do powrotu Chrystusa. No i dlatego właśnie podjęto decyzję, żeby tę Ewangelię utrwalić przez pisanie. I taka jest historia Ewangelii synoptycznej. Tak pokrótce można to ująć. Często się pojawia dyskusja nad tym, czy ktoś od kogoś spisywał, kto tam kogo korzystał. No, bo moim zdaniem trochę to jest takie na siłę tworzenie problemu po to, żeby tworzyć doktoraty. Wybaczcie, jeśli kogoś urażę przez to, ale wydaje mi się, że najprościej jest po prostu to wytłumaczyć w taki sposób, niezależnie od tego, kto był pierwszy, kto kogo znał, kto kogo nie znał, to po prostu najprostsze jest po prostu stwierdzić, że po prostu tradycja mówiona była pierwsza, tradycja mówiona była pewnym dobrem wspólnym Kościoła i to dobro wspólne funkcjonowało. Funkcjonowało w różnych miejscach, w różnych zborach, generalnie rzecz biorąc pochodziło od apostołów. Nie wiem, czy apostołowie stworzyli jakiś kanon tego, czego należy nauczać, co należy jakby nauczyć na pamięć swoje kościoły. Ciężko mi powiedzieć, bo nie jestem z tej kultury. Ale nie zdziwiłbym się, gdyby tak faktycznie było, gdyby te podania tak naprawdę były pewną taką formą sformalizowanego opowiadania na określone tematy związane z określonymi momentami życia Chrystusa. I w taki sposób zostały spisane, w taki sposób zostały nam przekazane przez wiarygodne osoby pod prowadzeniem Ducha Świętego. Także tyle o problemie synoptycznym. Tak jak powiedziałem, są różne, moim zdaniem trochę naciągane argumenty, takie problemy po to, żeby je rozstrzygać i roztrząsać i pisać prace habilitacyjne i doktorskie. Ja nie mówię, że to jest samo w sobie coś złego, jeśli ktoś chce sobie napisać, to niech napisze. Natomiast wydaje mi się, że po prostu jeśli rozumiemy dobrze historię tego, dlaczego tak, a nie inaczej te Ewangelie zostały spisane, no to wydaje mi się, że ta kwestia tradycji ustnej jest najlepszym, najprostszym wyjaśnieniem. To wtedy nie widać zbyt wielkiego problemu, że mamy zarówno podobieństwa, jak i różnice w tych wydarzeniach opisywanych przez Mateusza, Marka i Łukasza. Panie, dziękujemy Ci za Twoje prowadzenie, dziękujemy Ci za Kościół, dziękujemy Ci za Ewangelię, dziękujemy Ci za tych trzech ewangelistów, za to, że każdy z nich był prowadzony przez Ciebie, każdy z nich miał coś do powiedzenia, a jednocześnie opierał się na tym wspólnym dobrze, wspólnej tradycji prawdy objawionej i przekazywanej.
I dziękujemy Ci, Panie, że możemy się na tym opierać i przez wieki być jednym. Właśnie dlatego, że Ty tak wybrałeś, tak spisałeś, tak to zaprojektowałeś. Możemy przez wieki mieć jedność z braćmi i siostrami, aż do czasu, gdy powrócisz w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Twemu nie będzie końca. Polecam wspieranie mojej służby. Niedługo lecę do Tanzanii. Z Bogiem i do zobaczenia.